Moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Ori and the Will of the Wisps. No i moi drodzy, nie ma co przedłużać, nie ma co przegadywać tutaj tego odcinka. Na początku po prostu lecimy z tematem. Teleportujemy się do najbliższego ogniska, które znajduje się blisko Milczącego Lasu, odmętu Kwoloka, a dokładnie lokacji pod odmętem, czyli tutaj mamy właśnie, zapomniałem, jak się ta lokacja nazywa, ale zresztą się zaraz dowiemy. <laughs> Także spoko. Gnijąca Czeluść, to jest właśnie nazwa lokacji, którą odwiedzimy. Lokacja fabularna. Dotarliśmy, więc spoko. Jestem świeżo po rozgrywce z Dark Soulsów, więc sterowanie może mi się mylić. Chociaż akurat Ori ma o tyle przystępne i wygodne sterowanie, że nie sprawia mi to jakiegoś większego problemu. Dobrze, zajrzałem sobie w mapę, żeby się nie zgubić. Teraz tutaj na dół muszę właśnie iść, dobra. Oj, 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 szybowanie, zapomniałem, że mam szybowanie. Oj. No z tymi przeciwnikami już się miałem okazję mierzyć tak naprawdę. Więc oni dla mnie wyzwania nie stanowią jakiegoś większego. Tymczasem tam na górze mam blask, ale... O. Gdy naszła ciemność, Kwolok wysłał Mokki, by sprawdzić, co się dzieje w gnijącej czeluści, lecz brama była zamknięta. Teraz Kwolok wysłał nas, byśmy ją dla ciebie otworzyli, dlatego że tam w środku zagubiło się światło. Światło takie jak twoje. Maleńkie światło. Samotne światło. Tam jest ciemno, ale jeśli będziesz jaśniej wystarczająco mocno, to może je znajdziesz. Okej, pochodnie się w magiczny sposób zapaliły. Będziemy na ciebie czekać, unikaj ciemności. On nas mryga, ona gryzie. Okej, o fajnie, możemy się do blasku dostać w ogóle. A jednak nie. O kurde. Dobrze, może to jakoś przekombinujemy. Tym. O fuck, niewiele wyżej. Kurde, tam po prawej stronie jakoś się nie wespnę może? Tam już tutaj byłem za innym przedmiotem, za jakimś innym blaskiem. No nic, może jakąś umiejętność zdobędziemy, albo na coś wpadnę później, tak jak to u mnie bywa. Tymczasem my się pchamy na sam dół. Gnijąca Czeluść to jest bardzo trudna lokacja tak w ogóle. Okej. Mnóstwo kolców.
Dlatego też warto zostawić sobie, oj, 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 tą lokację na później. Zwłaszcza, że to jest wysoki poziom trudności. O kurde. Cholera ty. Na szczęście nie dużo mi tej energii życia odebrał. Trochę sobie pobawiłem się kamyka. Oj. Co to się stało? Aha, ja to mogę próbować do siebie. Patrzcie na to. To jest takie ala światełko. Okej. Już się coraz ciemniej robi w tej lokacji w ogóle. Właśnie tutaj oczy lasu zatonęły w nieprzeniknionej ciemności. W lesie zawsze było ciemno, lecz zepsucie przez zepsucie. Ta ciemność jest jeszcze głębsza i bardziej niebezpieczna. No dobra. To tu mamy świetlika, mamy. O! I on nam drogę oświetli. Okej. Faktycznie. Oczywiście mieliśmy pokaz możliwości cieni zobaczyć w poprzednim odcinku, gdy próbowano się dostać do pewnej jaskini w źródlanej polanie. Jednakże bez takiego właśnie świetlika nie będę w stanie się po prostu poruszać. Ale oczywiście samymi świetlikami nie mam zamiaru się posługiwać. Tylko liczę na to, że gra mi da jakąś umiejętność. I właśnie zdobyliśmy pierwszy klucz do jakiejś bramy. Okej, te potwory nie są jakieś potężne. Kurde, one uciekły, to nie tak, że umarły czy coś. Trochę mi się przypomina klimat z Hollow Knighta. Okej, tutaj mamy tą bramę. Też Hollow Knight też potrafił być dosyć... O, ho, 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 ho. Oj, oj. Dosyć mroczny potrafił być Hollow Knight. Oczywiście zachęcam was do nadrobienia, bo ze mną żadne gry nie są straszne. Ja muszę się trzymać blisko potworów. Okej. Jakoś mi się to udało. Ale generalnie warto będzie unikać tej ciemności. Spoko. To tyle, czy jeszcze mogę się w wygodny sposób powrócić?
Okej, fajnie, silnik do samego końca mnie tutaj wyprowadził, do bezpiecznego światła. Oj. Kubaniec. Dobrze. No. Muzyka też po raz kolejny zresztą robi robotę. O czym w sumie mało wspominam, bo się skupiam na rozgrywce, ale no, trzeba przyznać, że naprawdę twórcy się o to postarali. Uwielbiam to robić. Ale przeciwnik zamiast zginąć, to on po prostu... Oj, źle mi to wyszło. Ajajaj, jak mnie to bije! Ja prawie zginąłem przecież. Energię muszę poświęcić, żeby się uleczyć teraz, nie? Okej. Lecisz. Poproszę mój blask, zasłużony. O, szlak bycie. Pięknie. Tam się nie dostanę, nie wiem czemu. Dobra, jeszcze raz muszę doskoczyć do tego. Pięknie, znowu wystarczyło pociągnąć. I tam na dole coś mamy, jakieś światło sobie odblokowaliśmy. Muszę przyznać, że najmniej właściwie pamiętam tą lokację, jeśli chodzi o całą grę. Najsłabiej. Tylko że po prostu no, ona jest naprawdę często bardzo myląca, dezorientująca. Jak to w ciemnych miejscach bywa. Okej, a na szczęście mamy mapę, którą sobie odkrywamy na bieżąco. Teraz pytanie, co nam to da. Światło w sensie. I tu mamy jakieś coś, światło też jeszcze. Kolejny kokon. Kolejne fajne światełko. Kuba nieco nie trafił. Dobra. Oho, prawie, prawie.
I o! Wow! Jakoś tam to idzie do przodu. Czy znajdziemy gdzieś lupo? Fajnie by było. Oj, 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 o nie. Aj, musiałem w taki głupi sposób zginąć oczywiście. Nie, nie, to, o nie. Musiałem sprawdzić tylko. Bo jakieś tam dostać i prawie znowu przypłaciłem za to życiem. No nic, ale wiem, że mogę sobie tam trafić. Kurde, żebym jeszcze trafił. Ale mogę to zrobić jeszcze tym. Żebym jeszcze trafił. Dziękuję. Okej, teraz sobie polećmy na dół. Kolejny blask. Okej. Oj, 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 oj. Masz za swoje. Tafonie ty. O, kurde. No naprawdę, to jest trudna lokacja strasznie. To mam kolejne dwa klucze do zgarnięcia. Nie? Skubaniec cały czas się wkopuje, nie widzieliście tę animację? To mamy na górze ogniwo zdrowia, ale nie wiem, czy mi się uda tam dotrzeć bez śmierci. O kurde mać. Dobra, na razie musimy je olać, dopóki nie znajdziemy lepszego sposobu na podróżowanie się. Poruszanie się właśnie po tych ciemnościach. Okej, to chyba było bez sensu tam wracać. Więc po prostu otwórzmy sobie to przejście. Okej, to chyba było bez sensu. Myślałem, że to jest jakiś przeciwnik. No dobra, szybujemy, szybujemy. Okej, oczywiście nie mogę przepuścić lokacji. Skubaniec jak nie trafił. Dwa razy. O nie, za bardzo się skupiłem na pokonywaniu wroga. Ale dobra, jakoś to nadgoniłem.
Fajnie, że mogę się od tego odbić. Pytanie teraz co dalej, gdzie mnie to prowadzi? Ja widzę, że już się tutaj świetlik wypalił. Mamy chyba gonitwę duchów. Okej. Czyli piedestał jest do znalezienia. O, ho, ho. O nie. Ała. Myślałem, że tam jakoś zdążę. Tylko ja tak mogę sobie przeskoczyć po prostu. Albo i nie. Tutaj w prawo muszę pójść teraz. O nie, kurde mać. Uleczmy się. Zyskaliśmy prawie cały pasek. To strasznie irytuje w ogóle sobie przetestujemy nową umiejętność. Coś tam zadaje te obrażenia, ale to nawet podpala wrogów. Bardzo fajnie akurat, to jest fajna umiejętność. Teraz pytanie, co dalej. O nie. Oho. Dziękuję, moc blasku. Im większy masz blask, tym więcej obrażeń zadaje. O, to jest bardzo potężny. To jest bardzo potężne. Im więcej mam blasku, tym więcej obrażeń zadaje. Otrzymałeś magnes, brawura. A gdyby tak to olać? Moc blasku. Blask zapewnia dodatkowe obrażenia. Limit wynosi 3000 blasku. No dobra, bierzemy to na zamianę w takim razie. Zobaczymy, czy będę tego żałować, czy nie. Fajnie, że będziemy mogli teraz odpocząć sobie od tych większych obrażeń. Praktycznie całą grę z tym kamieniem przechodziłem. Okej, mało brakowało. Oczywiście musiałem spaść. O, ho, ho, lupo, cześć.
Nanush.
Hej, też masz jakąś gęsią... Tak. Też masz tu gęsią skórkę? Z jednej strony ciemność, która przyszła razem z zepsuciem, jest przerażająca.
Amagon. Ami.
Ja jednak chyba wolę ciemność niż to, co się w niej kryje.
Inashu.
Okej, 375 blasku, kurde, znowu mnie oszukał. Miał być 200.
Dobrze, o, idę tam. Nie musicie mnie nawet namawiać, nie? Masakra, uwielbiam to. Nie, nie to. O nie. Nie. Gro, zlituj się. Okej. Fajnie, że najpierw znalazłem lupa, a potem dopiero poszedłem do góry. Błagam, powiedzcie, że to jest to. Nie! Czemu? Gro, kieruj mnie. Czemu tam nie mogę pójść? Za ciemno tam jest chyba. Bo tam jest świetlik po prostu potrzebny. Chyba go znaleźliśmy, co? Aktywowaliśmy sobie piedestał z gonitwy duchów, którą sobie zdecydowanie będziemy chcieli nadrobić. No, powiedz mi, gdzie my lecimy tym razem? No, kieruj mnie tam. Uff, nareszcie. Ten pierwszy etap tej lokacji jest naprawdę o tyle męczący, że trzeba od światła do światła, a teraz już jest inna kwestia. Energii sobie odmówmy i przyjmijmy światło. Uwielbiam to. Zdobywasz nową umiejętność, przytrzymaj Alt, by przypisać ją do X, Y bądź B. By stworzyć świetlistą aurę zadającą obrażenia wrogom, zużywa energię. Okej. Zobaczmy to sobie. To jest pod Y. I teraz... O tak. Czajcie bazę. Jakie to jest zajebiste. I teraz światło na mnie straszne. Prawda to założyła nam powoli energię. Więc zróbmy sobie coś takiego. Albo dobra, nie będziemy się teraz tym bawić.
Teraz w sumie nie muszę się przejmować tymi wszystkimi punktami świetlnymi. I mogę sobie śmiało eksplorować tutaj. Dobrze, dobrze. To mi się podoba. Oj, o wiele łatwiejsza jest rozgrywka teraz, nie muszę już iść od światła do światła. Dobra, tam mamy chyba ten gonitwę duchów. Ciśnij A, aby pominąć. Okej, tutaj większość obszaru jest przez światło przechodzi. Więc nawet nie będę patrzeć tylko na to, żeby po prostu wywołać tą umiejętność, tylko żeby po prostu przez te światła się przedostawać. Okej. Dobrze idę, dobrze idę, dobra. Nie, co ja zrobiłem? A nie, dobrze zrobiłem. Oczywiście po raz... O nie. Zrobię ponownie. Or nie mógł mi doskoczyć, niestety. A, ho, ho. Okej, dobra, dam radę. O kurde, to trzeba z prawej strony tylko światła je przywołać. To niebieskie oczywiście mam na myśli. O kurde. Ja tutaj dogonię. O kurde. Meta. 33 sekundy. O pierdziele, mało brakowało. Tu mamy siedlisko w ogóle, dobra, idziemy tam. Przekonali mnie. Idziemy tam jak najbardziej. Nie? Wiecie, to zadaję mu obrażenia. Z automatu go po części pokonaliśmy. Nie, ja to wyłączyłem, Jezu. Dajmy sobie pod B to. Nie, czemu ja to zrobiłem, Jezu. A. Szukałem system. Okej. Idziemy pod samą górę.
Tu mamy oświetlenie, więc nie musimy się aż tak martwić. Czasem musimy jakoś przepłynąć to na drugą stronę. W ogóle tam mieliśmy Mokkiego, czy mi się zdaje? Faktycznie, ominąłem cię. Cześć duchu, czy to pusty lampion? Mogę cofać w niego świetliku, uda mi się wrócić do domu. Proszę weź to, trzeba nie lata zręczności, żeby to zrobić. Cierpliwości. O, jedwab z gnijącej czeluści, czyli teraz możemy pójść do rozlewiska Lumy. Przekazać to tam pewnemu wędkarzowi. Fajnie. Fajnie. O, w ogóle zapomniałem, że mamy nową umiejętność przecież. Okej. Można i tak. Może zrobię taką rzecz. <laughs> Ale to jest pytanie, czy jakiś sens tam był, żeby tam wyskoczyć? Oczywiście, Jezu. A prawie ominąłem. Prawie nagoniła energii. Fajnie. Jest pytanie, gdzie mamy płynąć? Okej, fajnie, z pełnym zdrowiem. Sobie otworzymy przejście, fajnie. Okej. Samo aktywowanie tej umiejętności troszeczkę zabiera tej energii, ała. Okej, tu nic nie mamy. A tutaj? Na szczęście możemy... Co ja robię? Tak też można. Okej, udało nam się, dostaliśmy się. Możemy się tutaj oczywiście uleczyć przy okazji. I to zrobimy, bo tutaj mamy jeszcze walkę na koniec. Challenge'ik, walkę z siedlisku. Dawno jej nie mieliśmy w sumie. Więc możemy oczywiście to zrobić na zakończenie tego odcinka. Zrobimy sobie nową umiejętność. Tutaj mamy leczenie, pod X mamy młot. I zaczynamy. Okej. Okej. Chyba nie jeszcze przeżył. Trafię go w końcu? No skubańcu, nie mogę go trafić. Czekać teraz. O! Nie. Chyba nie zaczął od wybuchu. O to mi chodziło, kurde mać.
Skubaniec, dobra. Jesteś cwany? Kurde, żebym go jeszcze trafił. Masz swoje czyny. Ale się gnido. Okej, umieraj. O nie. Udało się. Nie jest źle, nie jest źle, powiem szczerze. Lecisz. Kolejny slocik. Lepszymy miejsce na kamienie. Czyli mamy kolejny slocik. Okej, gdzie by tu iść? Wydajność. Zmniejsza potrzebną energię o 50% i zwiększa otrzymywane obrażenia. Otrzymywane obrażenia o 100%. Oj, oj, oj. Przesady. <laughs> Precyzja. Weźmiemy precyzję. Będziemy krytyki walić w końcu. Fajnie. Ciekawe, czy to są maksymalne już sloty, które odblokowałem, bo osiągnięcie z tym mi się niestety nie pokazało. Więc pewnie musiałem je odblokować wcześniej. Aha, bo ja po drodze zginąłem, no dobra. Dobrze, w takim razie to mi przypomniało, że muszę udać się do rozlewiska Lumy, a pozostałą eksplorację sobie zostawię na następny odcinek. Tutaj mamy nasz główny cel. Się zaraz z wami pożegnam w takim razie, i tak już długi odcinek wyszedł. Tutaj mamy naszego wędkarza. Dobrze, o Jezu, jakie odmienne klimaty. Tutaj jak kolorowo, a tam było ciemno, brzydko, nie? Brudno. Gdzie mam iść? Jeszcze ta słodka muzyczka, nie? Tutaj w ogóle mamy gorlocką rudę, a to już, o, tak jak mówiłem, na kiedy indziej sobie zostawimy w takim razie. Damy sobie ten pocisk może, żeby już nie czekać na bumble. Gadajmy z nim. Widać, że to wolny sznurek. Gdzie udało ci się znaleźć coś takiego? Mógłbym zrobić z niego sieć godną najlepszego rybaka wśród mokich. Dam ci coś za niego, to stara lunetka mojego ojca, nie martw się, on jej nie potrzebuje. On już nie żegluje, tylko śpi i je dużo, dlatego właśnie potrzebuje sieci. <laughs> Okej. Okej, zrobiono subtelnie ze zrobionego drewna i błyszczących kryształków. Kto potrzebuje lunetki? Jezu, zapomniałem. Nie chce mi się szukać. Komentował Lucik, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Hej!